Już zaczęły kwitnąć od jakiegoś czasu ziemniaki. Mam tu parę krzaków, a to są ziemniaki fioletowe. O owocach fioletowych. Jest tu parę krzaków, no jest dziesięć albo i więcej. Tutaj dynie się wtegowały ziemniaki i zabierają im trochę miejsca. Muszę je podlać, bo jest, panuje totalna susza i a jak wiadomo, ziemniaki lubią wodę. O, tu samotny krzak jakiś się uchował chyba z zeszłego roku. Samosiejka. Fioletowe mają łodygi, ale i też owoce będą fioletowe. Tutaj dalej mamy papryczki, melony. Czego tam nie ma. Jakiś bakłażan się trafił, pepino. Także ziemniaczki będą w sam raz na obiad. dziesięć krzaków. Myślę, że na trzy cztery obiady będzie. Kiedyś miałem różowe, no a zwykle to wiadomo, każdy chyba ma. No ale to są odmienne i wyglądają, kwiaty mają tak samo jak pepino, jak bakłażan, bo to z tej samej rodziny, psiankowatych.